Z Ewangelii według świętego Mateusza. Przyjacielu, jak tutaj wszedłeś bez odświętnego stroju? Ci, którzy obserwują na co dzień życie społeczne wokół nas, zmiany nawyków, które ostatnio nastąpiły, na pewno widzą, że także w tej sprawie, w sprawie odświętności stroju, nastąpiły pewne społeczne przemiany. Otóż ludzie bardzo często odpuszczają sobie ubieranie się adekwatnie do okazji. Jedni robią to ze zbytnią uwagą, zbyt wiele uwagi poświęcając strojom, trochę się przy tym pyszniąc i pokazując jakąś życiową pustkę, bo przecież to nie strój zdobi człowieka. Ale są też inni, którzy w tej sprawie są za mało rygorystyczni, po prostu lekceważą ludzi, z którymi się spotykają, także przez nieodpowiedni, niedostosowany do okazji strój. Jest w tym jakaś rzeczywistość duchowa, bo ubrać się odpowiednio to znaczy okazać drugiej osobie szacunek, powiedzieć jej: zatroszczyłem się o to, by spotkanie, które się odbędzie, upływało w atmosferze uroczystej, pięknej. Jestem wrażliwy na ciebie, na spotkanie z tobą, także na to wszystko, co przygotowałeś dla mnie. I postarałem się swoim strojem zapewnić cię, że jesteś dla mnie ważny, że doceniam to, co dla mnie robisz. Myślę, że trochę o tym jest także ta dzisiejsza Ewangelia, że jest o takim momencie, w którym mówimy Bogu: yy, chciałbym być na Ciebie gotowy. Chciałbym całym swoim życiem, wewnętrznością i zewnętrznością powiedzieć Ci, że jesteś dla mnie bardzo ważny, że Cię kocham i że się cieszę z obecności na Twojej uczcie. Chciałbym, żeby moja zewnętrzność wyraziła to, co jest w środku mnie, a w środku jest wielkie wesele, na które mnie zaprosiłeś. Do zobaczenia jutro.